Chłopczyk, który na skutek porażenia prądem dostał migotania komór serca, przebywa na ojomie.
Tak się boję, Paweł.
Jego stan jest stabilny.
Tak strasznie mi wstyd, przepraszam cię.
Rodzice pacjenta bardzo się o niego martwią.
Nie mogłam ci powiedzieć, że to nie jest twój syn. Naprawdę chciałam, ale z każdym dniem było coraz ciężej.
Żeby z moim bratem? Jak to w ogóle się stało? Co wy, spotykaliście się za moimi plecami, czy co?
Nie, no nie.
Zresztą, słuchaj, nie chcę o tym teraz myśleć, naprawdę. Najważniejszy teraz jest Julek.
Paweł, to był jeden, jedyny raz. Wtedy jak wyjechałeś na 2 miesiące do Pragi. Przed wyjazdem pokłóciliśmy się, były Andrzejki. Twój brat szedł na imprezę, no i poszłam z nim. Strasznie się wtedy upiłam i chyba straciłam kontrolę. O, jak się obudziłam, to dotarło do mnie, co się stało. A potem dowiedziałam się o ciąży, co miałam zrobić.
A, i dlatego chcieli mu zapłacić, tak? Żeby siedział cicho.
Żeby nie zniszczył naszej rodziny, żeby Julek nie stracił ojca, a ja męża. Paweł, ja cię kocham najbardziej na świecie.
Słuchaj, ja nie zostawię Julka, on jest niewinny, ale co będzie z nami, to ja nie wiem.
Stan synka jest stabilny, także niedługo będziecie mogli państwo do niego zajrzeć.
Dzięki Bogu.
Przepraszam.
Dzięki Bogu.
Zostaw mnie.
Rozumiem Pawła. To wszystko jest moja wina. Nie powiedziałam mu prawdy, bo go kochałam i dalej go kocham nad życie. On musi zrozumieć, że ta zdrada to był po prostu wypadek. Ja nie chciałam tego i zrobię wszystko, żeby on mi wybaczył.